Siemaneczko, z tej strony Rojadek. No i dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie w Farming Simulator 2017. Wszędzie pracownicy zrobili robić. To opóźnimy. O, soja, nie kolor. Biały bardziej kolor, tak jak żyta. Taki żółty. Wszędzie pracownicy porobili. Ten też pracownik zrobił. Opóźnimy sobie chwilę. To jest git. I myślę, że w tym odcinku zrobimy sobie misję na polu, takie robienie na polu to dosłownie. Na polu, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Znaczniki. To sobie odznaczymy. Na którym teraz polu mamy robić? Kultywowane. Gotowe. 12 jest dobra. Tu jest 20. 20 sobie zrobimy szybko na 20. Odwiedzamy. Aktualnie ma żadnej misji? Nie ma żadnej misji aktualnie? Jest robot na polu. Dobra, to tą 12. To 12 sobie, czekaj, 12, gdzie było 12? No, aktualnie będziemy żadnej misji. Pominąłem te 12 chyba. Pominąłem dosłownie. O, muchy, kurczę, zawsze muchy przeszkadzają mi. Odwiedz. A bo śnieg pada! I dlatego... Dobra, pracownicy zakończyli pracę. Wszyscy pracownicy zakończyli pracę, bo śnieg pada. No tak, to sobie jeszcze tych belek włożymy. Włączymy sobie światła. Do tych bel sobie włożymy, aż ten śnieg minie. Super, okej. Dobra. Wyżej, niżej. Okej. Jakoś się trzyma. Jakoś włożymy te bele. I super, jeśli to trzyma. Może odłożymy to. Super. Na jednym się trzyma. Mamy jeszcze sporo tych bel. Ja chciałem zrobić sobie kombajn dzisiaj. To ja chciałem zrobić.
Odpływamy. Przenoszniki jeszcze nie będę. Okej, popchniemy troszeczkę. Okej, jest dobrze. A, chciałem sobie zrobić kombajnistę jakieś, no, szybkie pole na kombajn. Dobra, technicznie może być tak. Okej, kupimy sobie wiatraka kolejnego. Bo czemu i nie? Tego postawimy sobie. Gdzie możemy postawić tego wiatraka? Tutaj. Jeps. Mamy ile wiatraków? 10. To 300, 10 razy 3, czy i chwilę. Bo to 15 tysięcy będzie zarabiać. Ziemniak, nie mam ziemniaków, szkoda. Zrobimy sobie to sobie wsadzimy jeszcze. Jak mi się uda trafić. Dobra. Robimy sobie misję na polu. To jest na które, bo się pozmieniało. Zebrane. Gotowe do zbioru. Piątka jest gotowa do zbioru. Chcemy się akurat misję na polu zrobić. Piątka, odwiedzamy. Co tam jest? Dobra. Koszenie chyba tej kukurydzy. Zaczynamy. Mi się akurat chce robić misję na polu, tak? W tym odcinku. 12 minut. Może wyrobimy się na pewno się wyrobimy szybciej. Go przyczepił. I teraz bym to włączył. A, muszę to włożyć. Włącz. Czy już kosi? Kosi, zbiera. Albo może tak. Jest git. 18 minut tej pracy jest. Ale mi się wydaje, że wyrobimy się w 10 minut. Tak około. I teraz dwa, to jest duży header. Teraz dwa pójdzie.
Cholerna mucha. I się uparła na tę kamerkę i uparła się. Muszę chyba nazwać tą muchę jakoś zwać. Bo ta mucha się uparła na tą kamerkę jak nie wiem. Siada. Mam tu lepkę dla muchy, ale kurczę, jedna mucha i się uparła na tą kamerkę. Ach, szkoda gadać. Muszę więcej tej lepy postawić, bo się nie łapią. Okej. Idziemy, koksem. Idziemy. Nie ma opierdalania się. Nie ma. Jeszcze zrobimy dwie misje. No takie łatwe misje. Tak się, najpierw koszenie. Idziemy. Możemy użyć pokos? Czekaj, użyj klaksonu. A możemy użyć klaksonu, dobra. Tylko to nie chciałem w ogóle klaksonu. Prosta droga tam już. 2 minuty minęły. Szybko. Ach. Ciekawe, czy wam się podobają te odcinki. Piszcie w komentarzu. Jest spoko odcinek. Bo też ostatni odcinek w tym tygodniu, chyba niedziela to będzie. Ostatni odcinek w tym tygodniu. No zobaczymy. Może będą może... Nie no, ostatni odcinek w tym tygodniu chyba kończę farminga. Się nagrałem ten farmingi, jak nie wiem. I przerzucam się na Farming 22. Zobaczymy, jak to wyjdzie z nagrywaniem tam, z wrzuceniem na kanał filmów. Bo szczerze mam słaby internet. A renderowanie to chyba z godzinkę trwa renderowanie. Najgorsze to wrzucanie odcinku na kanał. Bo to trwa chyba z 5 godzin i odcinek wrzucenia. A ja mam dość słaby internet. Oj, słaby internet mam. Nie wysokich lotów. Właśnie pytałem się o ten światłowód. To mieli zamontować. A raczej chyba tego światłowodu nie będzie.
A fajnie było mieć światłowód. Ale nie będzie tego światłowodu, bo już mówili, że nie zrobię. I będę musiał się męczyć z tymi odcinkami na słabszym internecie. Chyba że komórkowy. Jak mój komórkowy jest lepszy internet niż domowy. Ale domowy tylko ogląda filmy. Domowy. Da radę oglądać filmy. Tylko wyłącznie filmy oglądać na YouTubie. Albo na TikToku. Właściwie to mam też własnego TikToka, jak chcecie, to wbijajcie. Nazywam się na TikToku Rojadek, to jest małe R. Rojadek, to jest małe R. No i spoko dość. Opcja. Ty, już połowę pola zrobiliśmy, już połowę misji. Ty. Dobra, słuchamy. Tak się patrzy na kamerkę, czyli widać dobrze kamerkę. Bo mam swoją metodę nagrywania. No, mam swoją metodę nagrywania, tak właściwie. No. Idą już wszyscy. Nagrywam OBS-em na PS4. Z nagrywarki, powiem wam, z nagrywarki wrzucam sobie do OBS-a i nagrywam OBS-em kamerkę i ten. I grę z green screenem kamerkę. Jeszcze muszę wyciąć ten green screen. Oj, dużo montowania mnie czeka. Na ten dzień. Panie. Panie, masakrycznie dużo montowania. Jeszcze chcę nagrać jedną gierkę dzisiaj. Jak mi się uda. Fajnie by było, jakbyście zakomentowali, udostępnili ten film szerszej publiczności. Jeśli wam się mój content podoba z grami. Bo też nagrywam VR-owskie gry. Czasami się zdarza. No fajnie, fajnie takie przeżycie VR-owskie mieć. No bo to fajnie to wygląda wszystko. Jakby na żywo byśmy byli w grze. Tak jak w Minecrafcie to wszystko ładnie wygląda. Tylko no, właśnie nie wiem, czy w Minecrafcie chyba na te kontroler działa.
Bo ostatnio nagrywałem Skyrima i na Skyrimie kontrole działały i nawet nie chciało mi się żygać. To jest dziwne. Na Minecrafcie chce mi się żygać, a na Skyrimie mi się nie chce. Nie wiem, bo taka ładna grafika czy coś, nie wiem. W Skyrimie mogę nagrywać chyba 30 minut. Minecraft chyba 10 minut i już mi się nie dobrze robi. Ale to trzeba się przyzwyczaić chyba. Tak mi się wydaje. Ja pierwszy nagrywałem Minecrafta, potem Skyrima. I chyba się przyzwyczaiłem do tego VR-a. A następnie co będę nagrywał, może Simsy albo YouTube Live. Może będzie YouTube Live na kanale. Bo mi się strasznie podobała ta gierka jeszcze w tym tygodniu jest promocji. Więc strasznie mi się podoba ta gierka. Ale to już potem. Dobra. A, jeszcze mi trochę zostało. I jest odcinek 13 minut. Jeszcze mi trochę zostało. Dobra. Pozarabialiśmy trochę. A jakbym zostawił to na nockę, to bym miał już miliony. I nawet nie musiałbym ten wchodzić na farminga. Uff. Fajnie było grać z kimś, ale nie mam wykupione PS Plus. Nie mam wykupione PlayStation Plus. Nic lipnia. Pamiętam, że było jeszcze w promocji 300 na 12 miesięcy było w promocji na 120 zł, a ogólnie kosztuje 270 zł. Bez żadnej promocji. No może jeszcze poczekam. Może będzie promocja jakaś zimą. Zimą na ten. Promocja zimą na święta. To było fajne, była jeszcze promocja za stówę i 12 miesięcy, na cały rok. Za stówę zapłacić na 12 miesięcy. Kurde, za dwie stówy bym naładował sobie i bym miał na 22 lata PS Plus. To bym już mógł popykać sobie. Wtedy. Miał jeszcze darmowe gry. W zestawie.
Pamiętam, że jeszcze Farminga chyba 19 była w promocji, bo kupiłem PS Plus, ale nie wykorzystałem do końca, nie wygrywałem multiplayery. Ale pamiętam, że był Farming 19, Farming 19 jeszcze. To znaczy, że jakoś nie kupiłem sobie PS Plus. Dobra, tak skręcamy. Ostatnie podżygi. Hop. I naładujemy się do bele. No, ostatnie podrygi teraz są. Pola. No nie wyrobiłem się do 10 minut, 11 minut zostało. Dobra, tu jest skończył, tu jest... Skończył? Aha, bo zakończył, bo te... Dobra, no kurczę. Aha, tu jest... Zrób pracowniku. Okej. Tutaj. To ty już zakończyłeś pracę? Jak zakończyłeś pracę? Czemu ty zakończyłeś? A. No tak. No mogłem się tego spodziewać. Się zakończył. Który ten pracownik zakończył pracę? To ten pracownik. To już sieje. To muszę jeszcze tą soję. Tutaj. Niech robi. Tu robi. Robi. O, to zrobił. Ech, dobra. To pojedziemy. Złóż. Zmień narzędzie. Złóż. Tu już skosił ładnie. I przyjemnie. I co jeszcze podgarniaczką sobie zrobimy? To. Co my musimy teraz zrobić? Odczepiamy. Odczepiamy. O, panie! Dobra, w ostatniej chwili. To musiał kasować. Musiałbym przemyśleć. Podgarniaczkę i jeszcze podgarnia. Duża podgarniaczka potrzebuje dużo podgarnia.
Tak. Dobra. Chyba to wielkie jest. Tak będzie robił? Chyba tak będzie robił, tak? Prosto. Maszynka działa ładnie. I robi prosto, tak? Dobra. Zobaczymy sobie jeszcze, wełna kosztuje drogo. Nie drogo, tylko ultra tanio. Wełna 8000, a kosztowała 18. Soja. 3000 za soję. Dino. Trzeba akurat sieje tą soję. Rzepak, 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 rzepak. No 2200. Jak widzicie tutaj. Rzepak, to od góry rzepak i ten. 2200, mam 3600 ton. No powiem wam sporo. Sporo, jeszcze sobie na końcówkę pełne? Dobra, ile tych owieczek mamy? 51, no dobra, może być 51, tak? Może być 51. Mhm. To ja chciałem się zobaczyć. Dobra, zapiszmy grę. Tak? I myślę, że teraz się mogę z wami pożegnać. Także wyłączam przerwę grę. Tak. Zapisałem. Zapisałem. Także ja się wam teraz pożegnam. Żegnam was Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa.